Mam dzisiaj dla Was przegląd sukienek na Sylwestra. Wszystkie są poniżej dwustu złotych. Znajdziecie nawet sukienkę poniżej sześćdziesięciu złotych. Wybrałam po dwie propozycje z pięciu sieciówek, które mają sklepy internetowe. Zatem nieważne gdzie mieszkacie, <laughs> możecie sobie zawsze zamówić. Przygotujcie się, ponieważ będzie dużo cekinów. Zaczniemy od klasycznej, delikatnej sukienki o kroju kombi bez ramionczek. Górna część ozdobiona jest uroczymi kamyczkami. I tutaj na niej widzicie również baskinkę, która nadal jest modna. Cena za sukienkę sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Tu widzicie sukienkę z szyfonu z brokatem bez rękawów. Ma okrągły dekolt, wykończenia z satyny, elastyczną talię i seksowne rozcięcie na plecach. Sukienka wygląda jak ozdobiona gwiazdami. Koszt sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Mówiłam, że będzie dużo cekinów. Ta jest obsypana granatowymi cekinami, a w pasie ma krótką, seksowną baskinkę. Typ blogerek. Cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Znowu cekiny. Prosta sukienka, tym razem ze srebrnymi cekinami, świetnie sprawdzi się na domówce. Elastyczna, wygodna, świetnie pasuje do trampek. Można tańczyć w takim zestawieniu do rana. Koszt sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Sukienka z cekinowym haftem i rozszerzanym dołem w tiulu. Niezwykle dziewczęca, a mimo to świetna na Sylwestra. Tylko sto dwadzieścia dziewięć złotych. Był srebrny, był granatowy, nie może zabraknąć również modnych w tym sezonie zielonych cekinów. Tutaj są na całej sukience. Ta sukienka podkreśla figurę, czyli to jedna z tych sukienek, w której się wygląda i nic nie je. Tylko pięćdziesiąt dziewięć złotych. Mój typ. Klasyczna czarna sukienka, lekko wytaliowana, z haftami na rękawach. Modny, brokatowy wzór, wyszywany jest oczywiście cekinami. sto dwadzieścia dziewięć złotych, ponieważ są teraz promocje, więc prawdopodobnie się na nią skuszę. Do tej sukienki niestety musisz mieć zgrabną i nienaganną figurę albo bieliznę korygującą. Jeśli któryś warunek jest spełniony, to śmiało możesz skusić się na tę sukienkę ze złotą imitacją skóry. Sukienka z dużymi, owalnymi cekinami i frędzlami. Na pewno wyróżnisz się w niej na tle małych czarnych, których zawsze jest na imprezach sylwestrowych najwięcej. Bardzo gorąca stylizacja za sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Sukienka z kolorowymi kamyczkami. Bardzo ciekawie ozdobiona. Spodobała mi się do tego stopnia, że musiałam ją Wam tutaj wrzucić do przeglądu. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dajcie znać, która z tych sukienek spodobała Wam się najbardziej.